Wszystkie drzwi zamknięte, dzieciąteczko święte, gdzieś pod sercem mamy jeszcze śpi. Wszystkie drzwi zamknięte, dzieciąteczko śpi.
O Józefie, mam już nogi obolałe, suknię potargał mi wiatr, tak trudno wędrować przez świat. Nie martw się, Maryjo, bo przed nami, choć mizerna i licha, stoi stajenka cicha, tam porodzi syna.
Nad Betlejem gwiazdka, pulchna i odświętna, już umyła w chmurkach rączki i oczęta, żeby tam w żłóbeczku malec jak okruszek spojrzał na nią pierwszy, jak na bratnią duszę. No a ten aniołek najładniejszy biegnie sam w ubranku swym najmilszym, biegnie w dół, rozprąża ciemne chmury, nie chce już na święta patrzeć z góry. A anioły starsze, strasznie roztargnione, zakładają skrzydła na lewą stronę, patrzą na zegary, pada na nie trwoga, bardzo są spóźnione, a daleka droga.
Od
No
A ten aniołek najładniejszy biegnie sam w ubranku swym największy, biegnie król, rozchmurza ciemne chmury, nie chce już na święta patrzeć z góry.
Mam skrzydełka z białych piór i sukienkę w złoty wzór, białe butki i rajstopki. Dokąd idziesz? Ja do szopki. Daj mi piórko, skrzydełka. Jedno piórko, a ja łebka. Nie dam, nie dam, a dostaję zaraz za to brzydkie zachowanie. Już nie będę. Zabierz mnie, ja do szopki walicie. Będę aniołem.
Będę grzeczny, głośno.
Jak Chodźcie wśród nocy ciemnej, gwiazdka jaśnieje, wskaże nam drogę do Betlejem. Jan z Józefem do domu pukali i ciepłe stępki dzieciątku szukali.
W nędznej sobie dzieciąteczko chwili, pośpieszmy więc tam wszyscy, nie traćmy ani chwili. Żeby cię wszyscy ludzie nadajem daną bali i kilku z radością się tu witali. Aby dorośli i dzieci za rączki dzieci sili i małego Jezuska cieplutko przytulili.
Ciemne niebo świat otula, nad Betlejem gwiazda wschodzi. Niosą dary trzej królowie, Jezus Chrystus się nam rodzi. Stajnia nisko się pochyla, jakby chciała zgiąć kolana, oddać pokłon maleńkiemu, uznać Boga w nim i Pana. Gloria, gloria in excelsis Deo, zaśpiewali aniołowie. Ludziom dobrego Chrystus w swej osobie.
Gloria, gloria in excelsis Deo, zaśpiewali aniołowie pokój ludziom dobrej woli. Przyniósł Chrystus swej osobie.
To twoja mama.
Ale się nie śmiejcie, cichutko.
Mową jest koszmar dzieci.
Ale zaraz.
Ale zaraz. Przecież
To niemożliwe. To przecież
pali się kagura.
To niemożliwe.
To niemożliwe. Przecież pożar jest chmura.
Nie bójcie się, to światło nad Betlejem świeci. Do szopy zaprasza dorosłych oraz dzieci. Tam w żłobie na sianie Jezus leży mały. Urodził się, by miłość rozlewać na świat cały. A na jak będziemy do Dzieciątka Bożego, przecież biedni jesteśmy, nie mamy nic. Ciepłą wełnę, żel, mleko możemy ofiarować, tylko to Jezusowi możemy podarować.
Chodźmy razem śmiało, niech Jezus już nie czeka, bo betlejemska gwiazda mruga do nas z daleka.
Był pastuszek bosy, na fujarce grał, pasał w kulach owce i w szałasie spał. Ale aniołowie z nieba bieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia dziś dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą biegnij, na niebie pierwszej gwiazdy blask, na niebie pierwszej gwiazdy blask.
Był pastuszek bosy, zimne nóżki miał,
Pasał w kulach anioł, piękne budki dał.
Wziął pastuszek owce, tak jak wiatr przed siebie,
pobiegł a na niebie blask, od blask, od blask, a na niebie blask, od blask, od blask. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już Dziś narodzenia, dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą niebo płonie, na niebie pierwszej gwiazdy blask. Na niebie pierwszej gwiazdy blask. Kochany, nad Boga nam dany, nisko głowy w se kaliny, skromne dary przynosimy. Ale ktoś tu zdąża, tam od schodów tu podąża. Oto idą trzej królowie, świata monarchowie. Pokłon dzieciąteczku złożą i swe dary położą.
Składamy Ci, Jezu, szczerze do dary, przyniesione z kraju dalekiego. Oto korona ze złota cała, by Boża dziecina biedy nie zaznała.
Oto kadzidło, ładne i pieniądze, kojący zapach wokół roznoszący.
A oto mi świeca z drzewa zielone, niech ją idź niebieskiego Pana.
ziemi.
Oddawali swemu młodej pokorze, Tobie serca ochotnego, o Boże.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Chwała na wysokości,
Wienka dziś radość na ziemi i niebie, że ty kości przyszło dziś do ciebie. Na sianeczku jesie się sunku majenki, na siesenca okrzeją chód stajenki. Śpij, dziecino moja mała, będę ciebie kołysała, do serduszka cię przytulę i zaśpiewam kolędę czule.
Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu,
Lulajże, lulaj,
a ty go
Matulu w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Zamknijże znużone płaczem powieczki, utulże zemdlone łkaniem usteczki. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj.
Górale przyszliśmy z przedszkola, żeby się pokłonić i cię pogratulować. Przynoszę ci, Jezuniu, buciki cieplutkie, aby otrzymały nóżki twe malutkie. Podaruję mały samochodzik, będziesz nim się bawił, gdy już zaczniesz chodzić.
Jezuniu, Serca swe darujemy i ciepłym światełkiem wróbel ogrzejemy.
Julka! Juleczka! Juleczko!
Potem ja sobie.
Nie dzwonicie!
Teraz ja sobie.
Adam!
Spadło.
Adam! Franuś!
Nie. Mają być zapalone, Jula.
Chłopaki? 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 Adam?
Idziemy.